Organizatorzy i miasto Sanok nas czymś nowym, nowoczesnym i umilającym nam pobyt tutaj w Sanoku zaskoczą.
No tu jest cały kompleks, oczywiście ci z Państwa, którzy byli w Sanoku, wiedzą to doskonale. Informacja dla tych pozostałych obok jedno z najładniejszych lodowisk aktualnie w Polsce, gdzie hokeiści sanoccy grają swoje mecze.
Z powodzeniem są liderem Ekstraklasy i zdobyli tutaj nie tak dawno, pod koniec ubiegłego roku, po raz drugi w swojej historii Puchar Polski.
Wszystko to z powodzeniem, z powodzeniem. Wszystko, wszystko malowniczo położone nad rzeką San oczywiście, a więc naprawdę bardzo przyjemny, bardzo ładny i nowoczesny kompleks tutaj w Sanoku.
I w ogóle piękne miasto z pomnikiem na ławeczce, siedzi sobie w rynku Szwejk.
To już, to już inna sprawa.
Można się, <laughs> można się obok niego, do niego przysiąść.
Wróćmy do Ice Speedwaya, przygotowania do finału.
Czyli wsiadamy na motocykl.
Tak jest, Krasnikow, kask czerwony, Iwanow niebieski, Henderson biały i Knapp w kasku żółtym. A więc taki deser, wisienka na tym dzisiejszym torcie.
Za chwilę staną nieruchomo pod taśmą, którą zwolni brytyjski arbiter Jim Lawrence. A tak właśnie, już dzisiaj zupełnie dało sobie zapomnieć arbiter, a wszyscy bez wyjątku, z kim nie rozmawialiśmy przed tymi zawodami, podkreślali, że to jest ten człowiek, który nas mocno zdenerwował w pierwszych wyścigach drużynowego Pucharu Świata w Gorzowie Wielkopolskim. Dziś aż takim aptekarzem nie jest i ani razu nie nakazał powtórzenia startu, choć pewnie ze dwa razy mi się zapatrzył jakiegoś lotnego startu w wykonaniu co niektórych zawodników, ale to nie jest aż tak tutaj dokładnie pilnowane przez Jima Lawrence'a, jak to było kilka miesięcy temu w Gorzowie.
dwudziesty trzeci wyścig. Krasnikow, kask czerwony, Iwanow niebieski, Henderson biały i Grzegorz Knapp. Patrzymy na Grzegorza Knappa. Bardzo dobry start Grzegorza, tylko czy gdzieś tam między Rosjanami nie utknie? Nie, jest Grzesiek Knapp na pierwszym miejscu. No fantastyczna sprawa, ale już kontra jadącego w kasku czerwonym Krasnikowa. Ale jedzie Grzesiek na miejscu drugim. To fantastyczna sprawa. Daleko, daleko z tyłu Henderson, Iwanow trzeci. Czy Grzegorzowi uda się dowieść to drugie miejsce do mety? No, zwycięstwo nad Iwanowem byłoby kapitalne, ale już Rosjanin jest drugi. Szkoda, szkoda, bo zapowiadało się to fantastycznie. No, może teraz się nie, do, nie uda, ale może uda się w Grand Prix. Pokazuje Grzegorz Knapp, że uczy się z każdym wyścigiem i naprawdę ma coraz większe możliwości. Bardzo pewnie prowadzi przed Szwedem Hendersonem. Krasnikow pierwszy, Iwanow no, najpierw musiał stoczyć walkę z Knappem, więc traci bardzo dużo Do Krasnikowa, no i pewnie po raz drugi z rzędu przegra dzisiaj ten prestiżowy pojedynek z Krasnikowem. Drugi jest Iwanow, a trzeci Grzegorz Knapp. Brawo!
Kapitalnie, wspaniała jazda, triumfatorem dzisiejszej rundy eliminacyjnej w siedmiu wyścigach, siedem zwycięstw, komplet dwudziestu jeden punktów. Nikołaj Krasnikow wygrywa wielki finał, dwa punkty Iwanow i dla niego drugie miejsce w tym turnieju i trzecie, jakżeż radosne, jakżeż fajna to informacja. Grzegorz Knapp stanie na podium, no ale to, co zrobił na pierwszych dwóch okrążeniach, kapitalny atak po zewnętrznej. Proszę zobaczyć, w żółtym kasku Grzegorz Knapp, zobaczmy to jeszcze raz. Mistrzowie ścigania się na motocyklach na lodzie Krasnikow, Iwanow za plecami naszego reprezentanta. Tutaj w ramię w ramię, bark w bark, no i tutaj nie mógł sobie pozwolić na to, żeby nie odeprzeć tego ataku Knappa. Nikołaj Krasnikow poradził sobie Krasnikow jako pierwszy z Grzegorzem Knappem. Potem Knapp jeszcze jedno okrążenie przejechał przed Iwanowem, no ale tutaj Iwanow obrał optymalny tor jazdy, no i ten sprzęt na pewno, na pewno, który, którym dysponują Rosjanie, jest szybszy od tych motocykli, na których jeździ Grzegorz Knapp. Ale jeśli chodzi o resztę świata, to numerem jeden dziś tutaj w Sanoku jest Grzegorz Knapp.
Dzisiaj Grzegorz Knapp. Krasnikow pierwszy, Iwanow drugi, Grzegorz Knapp trzeci, na miejscu czwartym Henderson i dalej piąty Jan Klatowski. Ta piątka awansuje do cyklu Grand Prix. Szósty Martin Leitner dziesięć punktów, siódmy Stefan Pleszacher także punktów dziesięć, na miejscu ósmym Fredrik Johansson punktów osiem. I dalej?
Paweł Strugała na miejscu dziewiątym i to jest bardzo dobra pozycja naszego debiutanta w tych dzisiejszych zawodach. Później Jo Satre z Norwegii na miejscu dziesiątym, jedenasty Austriak Charlie Ebner junior, pięć punktów, cztery punkty Peter Klaus, Czech, także cztery Finn Juni Sepanen, na czternastym miejscu Mirosław Daniszewski, piętnasty Ronnie Harning z, ze Szwajcarii, no i rezerwowi Piotr Hejnowski bez punktów w dwóch startach, Martin Behal bez punktów w jednym, a René Dunki, który był w podstawowej szesnastce tych zawodów, po dwóch defektach wycofał się z dalszej rywalizacji. Już czerwony dywan na lodzie w Sanoku, za chwilę pojawi się podium, już także stoi i za chwilę będziemy mieli trzech bohaterów, trzech najlepszych zawodników tego turnieju tutaj w Sanoku. Jeszcze rodzinne zdjęcie z Pawłem Strugałą. No któż nie chciałby?
Proszę, ilu już fanów <laughs> po jednych zawodach.
No właśnie, no i bardzo dobrze, to, to powinno cieszyć. Jest także reprezentant Szwajcarii, a więc takie rodzinne zdjęcie polsko-szwajcarskie na zakończenie tych zawodów. Kibice trybun jeszcze nie opuszczają, zabawa trwa w najlepsze, mimo tego, że temperatura oscyluje tutaj w Sanoku gdzieś w okolicach minus piętnastu stopni, a do tego dodajmy, że w Sanoku jest odczuwalne to zimno, tutaj na torze znacznie zimniej, bowiem ta wilgoć od Sanu ciągnie. My już żegnamy się z Państwem z Sanoka. Zawody komentowali i Rafał Darżynkiewicz, a w parkingu pracowali dla Państwa Łukasz Benz i Filip Czyszanowski.
Robert Noga.
Dziękujemy za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia już z torów Speedway Ekstraligi dziewiątego kwietnia. Dobranoc.
Dobranoc.
Sponsorem programu jest Podkarpackie. Przestrzeń otwarta.